Witaj w kolejnym odcinku z serii Jeden cytat biblijny. W poprzednich odcinkach dowiedziałeś się, że anioł wydał polecenie Mariam i Józefowi, nakazując, by dziecku dali imię Jeszu, co znaczy Zbawiciel. Czy okazali posłuszeństwo i wykonali polecenie anioła? Czy dali rodzącemu się Chrystusowi imię, jakie nakazał anioł? A ty posłuchałbyś anioła, czy dałbyś dziecku swoje imię? Większość ludzi wykonałaby polecenie anioła, wiedząc, że to rozkaz od Boga, a anioł był tylko jego posłańcem. Dlaczego więc dziś większość ludzi nie słucha anioła i nazywa Chrystusa zupełnie innymi imionami? Niektórzy robią to z niewiedzy, ale są też tacy, którzy wiedząc, jakie imię postanowił dać Chrystusowi Bóg, i tak posługują się innym. Twierdzą, że to jest nieważne, ale czy na pewno polecenie Boga można uznać za nieważne? Mariam i Józef okazali się posłuszni i dali dziecku takie imię, jakie anioł polecił. W Ewangelii Łukasza 2 rozdział, a werset 21 czytamy: Gdy nastał dzień ósmy, został obrzezany i otrzymał imię Jeszu, którym został nazwany przez posłańca Bożego, jeszcze przed jego poczęciem w łonie matki. Mamy więc biblijne potwierdzenie, że Chrystus w ósmym dniu otrzymał imię dokładnie takie, jakie polecił dać dziecku anioł. Mariam i Józef byli posłuszni poleceniu Boga, które przekazał im anioł. Nie powinno nas to dziwić, ponieważ Bóg wybrał tych ludzi dlatego, że byli posłuszni wszystkim poleceniom Boga. Posiadali bardzo dobrą opinię. Ale czy ty zachowasz się tak samo jak Mariam i Józef? Czy ty także chcesz mieć dobrą opinię u Boga? Wersety biblijne, które omawiamy, zostały zapisane dla naszego pouczenia, byśmy także mogli okazać posłuszeństwo Bogu i nazywać Jego Syna w taki sposób, jak On sobie tego życzy. Możliwe, że gdy zaczniesz nazywać Chrystusa imieniem Jeszu, to nie spodoba się to twoim znajomym i współwyznawcom, ale komu chcesz się podobać, Bogu czy ludziom? Zapraszam na kolejne spotkanie, na którym omówimy jeden cytat biblijny. On także potwierdzi, że Chrystus dostał to imię, które nakazał dać anioł. Subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnego odcinka. Niech Bóg cię błogosławi zrozumieniem i wiedzą. Do zobaczenia.